Obecnie jest na emeryturze pani Elżbieta Głowacka, pracująca do dnia dzisiejszego, pełniąca rolę <laughs> pełniąca rolę dyrektora w latach dziewięćdziesiąt jeden dwa tysiące jeden. Oczywiście pani Olga Ponichtera, nauczycielka gry na flecie, prowadząca tę klasę do dnia dzisiejszego.
Pierwszym dyrektorem naszej szkoły był pan Zbigniew Goch, który w tej chwili nie mieszka w Świnoujściu. Dzięki niemu też, jego zaangażowaniu, jego pracy ta szkoła istnieje. A, a, a od dnia <laughs> pierwszego września dwa tysiące pierwszego roku naszą placówką zarządza pani Anna Kaska.
W gronie osób pracujących, proszę.
Pani dyrektor, gdy tak słuchałam tego pięknego koncertu, to zastanawiałam się, czy pani się jeszcze stresuje, czy nie przed takimi koncertami. Ja osobiście się bardzo stresuję, dlatego że mam ten zaszczyt po raz pierwszy być na tej scenie. Z reguły z tamtej strony wszystko oglądałam i było łatwiej. Ale tak czy inaczej, nie znam tak dalekiej historii tej szkoły, dlatego że Mieszkam w Świnoujściu od lat chyba siedemnastu, tak strzelam w tej chwili, chyba osiemnastu. I y, najstarszą historię, jaką pamiętam, to jest szesnaście lat temu, kiedy uczestniczyłam w, budy- w budowie tych obiektów. I dlaczego pamiętam? Pamiętam tak dokładnie, że bo kiedy uczestniczyłam w tej budowie, wtedy jeszcze jako majster biegałam w kasku, proszę sobie nie wyobrazić, ponoć wyglądałam nieźle, <laughs> to y, jeszcze pamiętam, była niedziela, biegałam tutaj po tej budowie, następnego dnia rano urodziłam mojego syna. I to było <laughs> szesnaście lat temu. I tyle pamiętam z tych obiektów. Teraz, kiedy przychodzę obok tych budynków, to słyszę, kiedy słyszę dźwięki z okien i tak sobie wyobrażam, wyobrażam, uczestniczyłam w tej budowie, fajnie, odbywają się tam zajęcia, bardzo sympatycznie, z czego się bardzo cieszę, kiedy widzę młodzież chodzącą z instrumentami po mieście. Sprawia mi to ogromną, ogromną satysfakcję, chociażby z tego powodu, że mimo że jestem inżynierem, mam pewien sentyment do nauk sztuki, artystyki i tak dalej. Zazdroszczę Pani kreacji, <laughs> jest stres z występem. Gdybym wiedziała, że tak Pani będzie pięknie wyglądała, może bym też jakiś strój sceniczny wy, wybrała, ale niestety nie mam takich zdolności muzycznych, podziwiam tylko artystów występujących na scenie. Tak czy inaczej, po tym <clears throat> chciałam Pani złożyć i wszystkim jak najserdeczniej życzenie. Odczytam może, żeby się już tutaj nie pomylić, życzenia od Pana Prezydenta na tym grawertonie, który chciałam zainaugurować. Pani Anna Kask, dyrektor Państwowej Szkoły Muzycznej pierwszego stopnia w Świnoujściu. Z okazji jubileuszu dwudziestopięciolecia szkoły w imieniu własnym i społeczności naszego miasta składam Pani oraz wszystkim pracownikom, uczniom i absolwentom serdeczne gratulacje oraz podziękowania za kształcenie muzyczne naszych dzieci i młodzieży, a także za doznania artystyczne, których Państwo nam dostarczają. Życzę Państwu nieustających sukcesów w podejmowaniu nowych wyzwań twórczych i w ich realizacji. Niech kolejne lata przynoszą tylko pomnażanie dotychczasowych imponujących osiągnięć. Z wyrazami uznania Janusz Żuławkiewicz, prezydent miasta.
Szanowni pracownicy, drodzy uczniowie, szanowni rodzice, proszę przyjąć serdeczne słowa uznania i gratulacje z okazji jubileuszu dwudziestopięciolecia szkoły. Dostojny jubileusz jest okazją do podziękowania zarówno twórcom, jak i kontynuatorom mającym wpływ na rozwój osiągnięcia tej ważnej placówki kulturalnej w naszym mieście. Państwowa Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia daje dużo satysfakcji uczniom, rodzicom, nauczycielom, ale także wielu mieszkańcom mającym okazję podziwiać bogate programy muzyczne uświetniające różnorodne imprezy, uroczystości organizowane w Świnoujściu i za granicą.
Życzymy Państwu dalszych osiągnięć edukacyjnych, satysfakcji z realizacji ambitnych zamierzeń i planów, młodzieży radości z możliwości rozwoju swoich talentów muzycznych w szkole, która kształtuje także wrażliwe na piękno charaktery, a w sercach Waszych budzi pragnienia dobrych czynów. Wszystkiego Wam życzymy najlepszego. Z wyrazami szacunku przewodniczący Rady Miasta Paweł Sójka, przewodnicząca Komisji Edukacji, Kultury i Sportu Krystyna Dulnik. Panią dyrektor bardzo proszę o przyjęcie także grawertonu, który niech symbolizuje na zawsze to piękne dwudziestopięciolecie. Wszystkiego dobrego Pani życzymy. Proszę uprzejmie.
Proszę Państwa, te dwadzieścia pięć lat bardzo szybko upłynęło. A muszę powiedzieć, że szkoła jest jakby rówieśnikiem mojego przyjazdu tutaj na Pomorze Zachodnie, bo dokładnie dwadzieścia pięć lat temu przyjechałem tutaj z całą rodziną. Proszę Państwa, czas jubileuszy to czas podziękowań. Przede wszystkim chciałbym podziękować rodzicom tych wspaniałych dzieci, uzdolnionych, utalentowanych, że ich świadomość jest taka wielka, aby rozbudzać w swoich dzieciach tą wrażliwość muzyczną, ale nie tylko. Nauka w szkole muzycznej rozwija również umiejętności organizacyjne, umiejętności organizacji czasu pracy, swojego życia. Proszę Państwa, odznakę honorową zasłużony dla kultury polskiej otrzymuje pani Małgorzata Krzywdzik. Odznakę honorową zasłużony dla kultury polskiej otrzymuje pani Genowefa Parczak. Muszę powiedzieć, że jest to szczególny przypadek, kiedy to odznaczenie uzyskuje pani pracująca jako administrator tej szkoły, czyli teraz aktualnie jako sekretarz. Tym bardziej gratulacje.
Chciałbym serdecznie podziękować pani prezydent i życzyć pani prezydent, żeby miała tylko takie chwile radości w swoim życiu, prowadząc miasto do właściwego celu.